Dzień dobry, zapraszam na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Modernizacja obiektów sportowych. Szósty Chorzowski Teatr Ogrodowy. Industriada 2012 Chorzów liderem. Strażnicy miejscy walczą ze złodziejami złomu. Ruch wygrywa z Metalurgiem w eliminacjach Ligi Europy. Chorzowskie obiekty sportowe przejdą gruntowne remonty. W przyszłym roku wszyscy korzystający z basenu przy ulicy Granicznej w Chorzowie będą pływać w wodzie ogrzewanej przez słońce. Basen przy Granicznej będzie drugim obiektem użyteczności publicznej w Chorzowie, w którym do ogrzewania wody zastosowano instalację solarną. Taki system działa już w szpitalu dziecięcym przy ulicy Truchana.
Nasze wnioski, które zostały złożone na dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego, spotkały się z pozytywnym odzewem i otrzymaliśmy 3 miliony złotych na dofinansowanie, a w tym wniosku była kolektory słoneczne na ulicy Granicznej. Tam przede wszystkim oczywiście pod kątem basenu, ponieważ tam podgrzanie ciepłej wody użytkowej to faktycznie da oszczędność rzędu około 40 tysięcy rocznie, jeżeli chodzi o kolektory słoneczne.
Wszyscy idą w stronę odnawialnych źródeł energii. Chorzów też stawia na ekologię. Wniosek był tak sformułowany, by miasto mogło uzyskać oszczędności na podgrzewaniu wody w basenie oraz na tryskach. Dzięki tej unijnej dotacji będzie można wybudować konstrukcję nad halą sportową przy Granicznej, na której ułożonych zostanie 140 baterii słonecznych. Te baterie będą podgrzewały wodę, co pozwoli na oszczędności w ogrzewaniu.
Na modernizację może liczyć też hala sportowa przy ulicy Dąbrowskiego. Tam przeprowadzona zostanie kompleksowa termomodernizacja elewacji.
W zeszłym tygodniu ogłosiliśmy postępowanie przetargowe na termomodernizację naszego obiektu i oczywiście oprócz tego, że to jest termomodernizacja, czyli jak się samo przez się rozumie, ocieplenie tego obiektu, wymiana stolarki okiennej, połączona z bardzo dużą redukcją przeszklenia, ponieważ w tej chwili są bardzo duże okna, które powodują bardzo duże ubytki ciepła, więc będzie częściowa redukcja tego przeszklenia w całym obiekcie, nie tylko na terenie hali sportowej, tam gdzie są rozgrywki, ale w całym obiekcie. Dodatkowo zostaną zamontowane tutaj kolektory słoneczne, które mają służyć podgrzaniu ciepłej wody użytkowej, którą potrzebujemy tutaj na terenie obiektu. Będzie modernizacja systemu wentylacji w całym obiekcie. Będzie dostosowanie tego obiektu do obecnie obowiązujących przepisów przeciwpożarowych.
Stan techniczny tych obiektów jest dobry, tam odbywają się wciąż zajęcia. Niemniej technologia wykonania sprawia, że miasto bardzo dużo pieniędzy traci na ogrzewaniu, między innymi hali przy ulicy Dąbrowskiego. Dzięki termomodernizacji będzie można uzyskać spore oszczędności. Ten obiekt też zyska na wyglądzie zewnętrznym. Teraz o nim popularnie mówi się akwarium. Po termomodernizacji na pewno miasto zyska, bo będzie ten obiekt swego rodzaju wizytówką.
Całkowity koszt obu modernizacji to blisko 6 milionów złotych. Dotacja z Unii Europejskiej wyniosła aż 85%.
Miasto Chorzów oraz Sztygarka zapraszają na szósty już Chorzowski Teatr Ogrodowy. 20 lipca na terenie Sztygarki w Chorzowie odbyła się uroczysta inauguracja szóstego sezonu Chorzowskiego Teatru Ogrodowego. Pierwszym artystą na chorzowskiej scenie był Andrzej Poniedzielski, który wystąpił w swoim nowym autorskim programie.
Szósty sezon Chorzowskiego Teatru Ogrodowego to nic nowego. To to, co mamy najlepsze od lat, co próbujemy tu robić, czyli przede wszystkim festiwal teatralny w przestrzeni poindustrialnej Chorzowskiej Sztygarki, a ten teatralny festiwal ozdobiony zawsze osobowością. W tym roku tą osobowością jest Andrzej Poniedzielski.
Chorzowski Teatr Ogrodowy wpisał się na stałe w kalendarz wydarzeń kulturalnych w Chorzowie.
Żelazna już pozycja w trakcie wakacji, kulturalna, która kusi tutaj i sprowadza w to miejsce zarówno mieszkańców miasta, jak i gości Chorzowa. Cieszymy się, że frekwencja z roku na rok jest coraz większa, aczkolwiek trudno tak nawet powiedzieć, bo od kilku lat frekwencja jest stuprocentowa, już magazyn ciekłego powietrza, w którym odbywają się spektakle, no, nie mieści wszystkich chętnych.
Chorzowski Teatr Ogrodowy trwa, a co przed nami?
A ja polecam każdy z nadchodzących weekendów, a najbliższy już 27 to o godzinie 21 pierwszy raz w Chorzowskim Teatrze Ogrodowym Teatr Rozrywki Trójkąt z Zielonej Góry ze spektaklem Scenki z Zoszczenki. W tytule mamy autora, na podstawie prozy Zoszczenki spektakl powstał, a jako że staramy się, żeby te spektakle były jakoś specjalne latem w Chorzowskim Teatrze Ogrodowym, ten będzie z muzyką na żywo, graną, mimo że zazwyczaj grany jest z podkładów, tak jak zazwyczaj gra się spektakle. To o godzinie 21, a o 23 premiera, właściwie druga premiera filmu Miry Sikorskiej Kucowizna. To film dokumentalny o Kazimierzu Kucu, który swoją premierę będzie miał parę godzin wcześniej na wrocławskim Festiwalu Nowe Horyzonty i po paru godzinach u nas.
Podczas tegorocznej Industriady w naszym województwie najwięcej gości przybyło do Chorzowa. Tegoroczna Industriada miała miejsce w 36 lokalizacjach, ale była współorganizowana przez prawie 50 podmiotów. Najaktywniejszym samorządem zostało miasto Chorzów.
Udało nam się wykreować miejsce, do którego przychodzi największa ilość ludzi po kopalni Guido, ale wiemy, że kopalnia Guido to największy obiekt i najcenniejszy na szlaku zabytków techniki. Nasz obiekt jest nieco bardziej stabilny, to jest szyb prezydent, tam się mało kręci, tam się mało rusza. Niewątpliwie ten obszar musimy natchnąć pewnym duchem i treścią, tak żeby przyciągnąć ludzi.
Wynik bardzo, bardzo dobry, chociaż nam nie zależy absolutnie na frekwencji w sensie liczby względów, bo no nie o to chodzi.
Chodzi o to, żeby osoby, które przyjdą, po pierwsze były zadowolone, po drugie miały pewność, że ten czas, który tu spędziły, nie był stracony, a chyba tak było.
W tej chwili szyb prezydent jest jednym z symboli miasta i z każdym rokiem jego rozpoznawalność i popularność wśród mieszkańców Chorzowa rośnie.
W tegorocznej Industriadzie w Chorzowie uczestniczyło około 5000 osób. Nagrodę w postaci świecącego neonu w kształcie litery I z rąk członka zarządu województwa śląskiego Jerzego Gorzelika odebrali zastępca prezydenta Chorzowa Marcin Michalik i prezes Stowarzyszenia Sztyk Art Michał Wróblewski. Strażnicy miejscy apelują o pomoc w walce ze złodziejami złomu. W ostatnich dniach chorzowskim strażnikom miejskim dwukrotnie udało się ująć niemal na gorącym uczynku złodziei złomu i kabli telefonicznych.
Z terenu Huty Kościuszko zostały skradzione elementy w postaci szyn oraz zwykły złom. W tym przypadku sprawcy w wieku od 14 do 19 lat zostali ujęci przez strażników miejskich w bezpośrednim pościgu, kiedy kierowali się w stronę Świętochłowic tramwajem numer linii 11. Tam też zostali ujęci i przekazani policji łącznie z ujawnionym mieniem. W biały dzień, można by powiedzieć, doszło do kradzieży kabli telekomunikacyjnych w pobliżu siedziby Straży Miejskiej, mianowicie przy ulicy Katowickiej, koło obiektu byłej restauracji Merkury. Czterech sprawców w wieku od 19 do 33 lat usiłowało dokonać kradzieży kabla telekomunikacyjnego. Około 30 metrów kabla zostało zabezpieczonych przez strażników miejskich. Zostali ujęci na gorącym uczynku, kiedy cięli po prostu ten kabel.
Bardzo często oprócz niszczenia mienia działania złodziei mogą doprowadzić do katastrofy, bowiem łupem padają oprócz kabli telefonicznych czy trakcyjnych metalowe elementy wyposażenia wiaduktów, kolei czy linii tramwajowych. Sprawców w ostatnich dniach udało się zatrzymać dzięki pomocy mieszkańców, którzy w porę wezwali mundurowych.
W obu przypadkach sprawców udało się ująć niemalże na gorącym uczynku. Tego by nie było, gdyby nie sygnały mieszkańców, a więc tutaj apel do wszystkich, którzy widzą takie przypadki, w których ktoś wydłubuje elementy metalowe, który odcina kable telefoniczne czy kable energetyczne, o to, by interweniować, by dzwonić.
Zdarza się, że ludzie reagują na przypadki kradzieży czy też dewastacji mienia. No i patrole są zaraz kierowane, niezwłocznie kierowane w to miejsce, gdzie otrzymujemy zgłoszenie. Zdarza się, że ludzie dzwonią. To niestety nie za często.
Ruch Chorzów wygrał w pierwszym meczu eliminacji Ligi Europy z Metalurgiem Skopje 3-1. Dwie bramki zdobył Arkadiusz Piech, jedną Piotr Stawarczyk.
Kilka dobrych wrzutek, Arek błysnął skutecznością. W sparingach nie strzelał, ale w tym najważniejszym momencie dobrze przestawił głowę. No, strzelił Piotrek, także myślę, że wynik jest przyzwoity przed rewanżem i no ale musimy robić cały czas krok do przodu i na pewno będziemy chcieli lepiej grać.
The game was difficult, what we expected. I said yesterday we came here to score the goal. We scored first goal, but obviously it was not enough to make good results. I'm disappointed because if you have 75 minutes positive results in your hand, and then for the last 10 minutes you get 3 goals, that show that we are not experienced enough. It's a big, big experience, I said also for myself, for my players. Congratulations for the Ruch. The first 45 minutes finish. It's 3-1, it's not good, but not bad results. We're going to try to score first in Skopje and to make interesting the second game, but we will see exactly 7 days from now.
No na pewno jesteśmy zadowoleni z końcowego wyniku, ponieważ w pewnym momencie zrobiła się sytuacja no, niekomfortowa. Straciliśmy bramkę i z meczu, który trzeba było, jak to ktoś powiedział, gładko wygrać do zera, zrobiła się sytuacja, że musieliśmy gonić wynik. I tutaj duże uznania dla drużyny za to, że w tak trudnym momencie potrafiła przyspieszyć grę i zdobyć 3 bramki. Myślę, że zrobiliśmy na tą chwilę wszystko, co było w naszych możliwościach, oprócz tego, że oprócz tej straconej bramki. Na pewno ten dwumecz jeszcze się nie skończył i będziemy się od jutra już przygotowywać do meczu rewanżowego.
Więcej informacji na prezentowane dziś tematy znajdą Państwo na stronach comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejne wiadomości jak zwykle zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.